Tego jeszcze nie grali. Na sandacze poszedłem, a boleń łupnął. Na kanibala. Już myśl... O, kurde, już myślałem, że sandacza mam piękny bolek. Gruba plecionka to nic się wydarzyć tutaj już nie może za bardzo. A miał być sandacz. Dobra, już go biorę. Już go podbieram. Taki ładny. Bolesław. Mam. O, już go mam. I tak go zaraz wypuszczę. Patrzcie, jaka przynęta. Jeszcze teraz tylko zrobię szybkie zdjęcie. O, na kanibala. Na główce piętnaście gram. Ja już myślałem, że sandacz. Zrobię jeszcze szybkie zdjęcie i wypuszczam go. Już go wypuszczam, wypuszczam. A i popłynął. A już myślałem, że ten sandacz. Mówi się trudno. A jeszcze tylko wspomnę, że jestem dzisiaj nad Odrą, miejscowość Cegielaje. A jest dzisiaj... Jaki dzień? siedemnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Żadnych przynęt na klenie, żadnych przynęt na bolenie. Cięższy spinning do czterdziestu dwóch gram. No i miały być ryby z zębami. Okazało się jednak, że te bolenie lubią mnie po prostu i tyle.
Kto wie, może jeszcze jakiś sandacz puknie dzisiaj. Wczoraj byłem na pontonie, trochę w dół rzeki i powiem wam, że lipa. Kilka malutkich kleni i okoni. Przelewy jakby puste były. Jak na złość. Nie wziąłem żadnych przynęt boleniowych, a dzisiaj żeruję jak wściekły po prostu. Co chwilę widzę, jak lamoty ganiają. Chodzi mi o bolenie. Dzisiaj mógłbym ich połapać, no ale nie połowię, bo na gumę to raczej z przypadku weźmie. Zwłaszcza te, które dzisiaj zabrałem ze sobą. Jakby wiedziały. Człowiek nastawi się na bolenia, to cisza. Pojedzie sobie dla, dla odmiany spróbować złowić jakiś inny gatunek. A to okazuje się, że bolenie na każdej główce tłuką. Komedia. Jakbym swoje killery dzisiaj zabrał, czuję, że kilka sztuk udałoby się złowić. A może jeszcze liczę na tego sandacza jednak. Miałem dwa podejrzenia brania. Coś jakby delikatnie skubnęło gumkę. Tylko tyle jak na razie. No i ten boleń. Jakieś dwadzieścia minut temu. Uparcie łowię ciągle na tego samego od kanibala z główką piętnaście gram. Jak są tutaj zandery, to powinien jakiś wziąć.
O, coś uderzyło w opadzie. Coś w opadzie uderzyło i ładnie moruje. Może być w końcu normalna ryba. Mam nadzieję, że ten sandacz. Bo już mi niektórzy wytykają, że tylko bolenie klenie łowię. Ale pięknie muluje. Będzie piękna ryba. Widzicie? Trochę na wszelki wypadek poluzuję hamulec, bo to kuj. No jest sandacz. Pojechał na sandacze, złowił, no złowił, może się uda złowić. Zobaczymy, czy go wyholuje. Ładny naprawdę. Patrzcie, jaki zanderek. Kurwa mać, ja pier... Kurwa mać. Spadł. Taki z sześćdziesiąt pięć centymetrów, może sześćdziesiąt. Kurwa mać, spadł. Dobra, ostatni rzut wykonałem. Komary żyć nie dają. Jak słońce zaszło, to nawet muga nie pomaga za bardzo. Gryzą. No te kilka godzin nad wodą. Oczywiście dzień pechowy. Zrobiłem tylko tego bolenia przypadkiem na gumę. Ładny sandacz spadł. Tak jak widzieliście na nagraniu. No i poza tym miałem kilka brań, ale to takich, że ciężko było zaciąć. Jeszcze tutaj wrócę pewnie kiedyś. A teraz to muszę do auta lecieć. Jak widzicie, to wędkarstwo w ogóle nie uspokaja. Tak jak już kiedyś powiedziałem. Na razie.